Boxing News Maciej Sulęcki, witaj Maciek.
Witam.
Maciek, trenujesz do walki, która już we wrześniu w Radomiu, zgadza się?
Tak jest, tak jest. Przygotowuję się do walki dziewiętnastego września. sto osiem rundowy pojedynek z na pewno jakimś słabszym przeciwnikiem, ponieważ no, wszyscy wiemy, listopadowa gala Polsat Boxing Night, mimo tego, że jest niewiadomą, zbliża się wielkimi krokami. Czekamy na rozwój sytuacji, gdzie i z kim tam w ogóle będę boksował.
Właśnie do Polsat Boxing Night zaraz dojdziemy, natomiast e, widać, że ostatnio chyba trochę przypakowaliście, skupiliście się nad pracą nad siłą.
Tak, no praktycznie ostatnie dwa, nawet dwa i pół miesiąca to był moment od, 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 od tej ostatniej gali, to był maj. Siedzimy cały czas na siłowni, trenujemy siłę, ale przy tym także doskonalimy techniki bokserskie. No tak jak widać, troszeczkę tej wagi weszło, aktualnie waży około osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć kilo, a więc no waga super średnia jest jakby jeszcze wyżej, dziesięć kilo teraz, ale dobrze się czuję, mówię, no tych treningów takich mocnych nie było, bokserskich. Dopiero wchodzimy w taki cykl treningowy bokserski i ta waga będzie schodziła na pewno bez problemu i zejdzie do super średniej.
A udało się to przełożyć na siłę, bo wiem, że tych nokautów ci trochę brakuje i ta seria e, walk na punkty, chciałbyś chyba ją przerwać.
No na pewno, no na pewno lepiej się czuję super średniej fizycznie, psychicznie. No zobaczymy. Ty głową, muszę nad głową popracować bardziej niż nad siłą ciosu, żeby troszeczkę nie podpalać się. No to mówię, no to ostatnia walka pokazała się, że, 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 że ta siła jest. Zobaczymy, jak się przyjdzie zmierzyć z kimś naprawdę solidnym, mocnym i wtedy będziemy się weryfikować.
Tak, bo z tego co pamiętam, to ostatni rywal Dion padł w pierwszej rundzie, już po twoim ciosie był knockdown, bądź w drugiej. Ale to nie jest tak, że ty trochę się tak spinasz, wiedząc, że masz go na deskach praktycznie i chciałbyś znokautować, no bo ci brakuje tych zakończonych walk przed czasem i następuje ta blokada.
No tak właśnie troszeczkę jest, właśnie ty mówię, no, no głównie praca nad głową jest potrzebna, eee, a więc tutaj praca z psychologiem eee, i, i to, a reszta przyjdzie sama, prawda?
Właśnie, Polsat Boxing Night, tam się pojawiły dwa takie nazwiska, może zacznijmy od Grzegorza Proksy, bo z tego co słyszałem przyjąłeś zaproszenie do tańca. Yy, najpierw może zapytam, czy jest już jakiś temat oprócz tego doniesień medialnych? Rozmawiałeś z włodarzami Polsatu na temat tego pojedynku, czy na razie cisza i tylko to jest takie w sferze doniesień?
No niestety na razie jest cisza, eee, Grzesiek wyraził chęć, eee, ja oczywiście to przyjmuję z uśmiechem na twarzy, bo bardzo chcę tej walki. Jestem pewny swojej wygranej. No zobaczymy, jak to będzie. No wiadomo, rozdaje karty tutaj Polsat i, i Andrzej Wasilewski, który też jest organizatorem tej gali.
Zobaczymy. No mi, ja tylko mogę czekać na rozwój sytuacji, na telefon z Polsatu, żeby pojechać na rozmowy i, i zacząć jakąkolwiek negocjacje na temat walki z Proksą.
Ty o tej walce marzyłeś dosyć dawno, natomiast trochę się też sytuacja z kilogramami pozmieniała, bo ty już jesteś zawodnikiem super średniej, będzie ci coraz ciężej gubić te kilogramy. No Grzesiek jest takiej no mniejszej, można powiedzieć, budowy i nie wiem, czy on będzie chciał w umownym limicie, raczej będzie stawiał warunek, żeby to było w średniej. Czy w średnia to jest kategorycznie nie, czy ty jeszcze pozostawiasz furtkę, że jakby ci zależało, to byś spróbował zejść?
Yy, średnia na pewno odpada, kategorycznie nie. To nie jest to, że ja, ja już powiedziałem, że ja nie chcę na siłę walki z Proksą, ja mogę z nim boksować, ale nie muszę, prawda? Ja chcę walki z Proksą, ponieważ jest dobrym zawodnikiem, zawodnikiem yy, topowym w Europie, yy, znanym na pewno też na świecie, a więc zwycięstwo nad takim zawodnikiem naprawdę bardzo dużo mi daje. Ale jeżeli Grzesiek postawi warunek, że jest waga średnia, no to taka waga na pewno odpada. Ja mogę się umówić, załóżmy, na kategorię siedemdziesiąt pięć kilogramów, co na pewno Grześkowi też będzie odpowiadało, bo jak wiem, Grzesiek też bardzo dużo robi wagi do, do, w kategorii średniej, a więc taki przedział wagowy będzie odpowiadał mi i jemu.
Zakładając, że dojdzie do tego pojedynku, co będzie twoim atutem? Młodość, ambicja, a takim utrudnieniem dla Grześka będzie ten brak aktywności bokserskiej może?
Na pewno młodość, ambicja, wielka chęć zwycięstwa. No wyjdę do tej walki znowu zmobilizowany. No jak ja wychodzę zmobilizowany do walki, no to potrafię wygrywać. Ja potrafię, muszę boksować z lepszymi zawodnikami. Na pewno warunki fizyczne, tempo. No mówię, ja oglądam walki Grześka, to był kiedyś naprawdę rewelacyjny zawodnik, który się zapowiadał na, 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 no, na światowej czołówki boksera. No teraz jest to zawodnik, który no już się nie zapowiada na zawodnika światowej czołówki i powoli będzie się stawał takim bumem do obijania, prawda? Tak mi się przynajmniej wydaje. I no ja zacznę to, to jakby jego nową karierę sportową.
To widzę, że ostro, ostro sobie poczynacie. Widzę, że chciałbyś jakiegoś Grześka, tak można powiedzieć, sprowokować delikatnie do walki.
Nie no, sprowokować, po prostu no Grzesiek, nie ukrywałem, przegrał z Gołowkinem. Myślę, że Gołowkin mu troszeczkę zepsuł tą karierę, bo go obił strasznie. Potem w walce z Sergio Morą to było widać, że Grzesiek już nie jest tym samym zawodnikiem. No, Mora, który, yy, który jest zawodnikiem, no, no nie ukrywaj, no nie takiego pokroju, jaki można było się wydawać, że jest Grzesiek. Yy, obił Grześka, ośmieszył Grześka yy, do jednej bramki. No i, no i mówię, no jak ja zobaczyłem tą walkę z Morą, no to jeszcze większych yy, nabrałem pewności siebie, że tą walkę mogę wygrać.
A te problemy Proksy nie są spowodowane tym współpracą z trenerem Fiodorem Łapinem, ponieważ Fiodor Łapin jest dobrym fachowcem, ale on chyba raczej stawia na tą szkołę taką twardą, solidną, bez jakiejś takiej wirtuozji. Wiadomo, że Proksa jest zawodnikiem, który lubi sobie tam bez rąk poboksować, trochę się odchylić, potańczyć, natomiast czy trener Łapin tego nie zabija po prostu?
Ciężko powiedzieć, też nie chcę negować tutaj yy, tym, jakby Tak jak mówiłeś, Fiodor Łapin jest doskonałym trenerem, doskonałym fachowcem, ale też jest prawdą, że może mu nie odpowiadać szkoła Fiodora Łapina, prawda? Bo tak jak powiedziałeś, on bardziej stawia takie, taki boks, jak boksuje Krzysiek Włodarczyk, jak boksował Rafał Jackiewicz. I to nie odpowiada może Grześkowi Proksie i może to być to, że, że rzeczywiście to się wszystko gryzie, styl Grześka i styl pana Fiodora Łapina się gryzie i, i może coś, i może dlatego ten jego boks jest inny, ale, ale mówię, no ja od tego nie jestem, żeby oceniać pracę innych i nie chcę tego robić.
Druga osoba, jaka się pojawiła w kontekście walki z tobą na Polsat Boxing Night, to Maciej Miszkin. Wagowo trochę już bardziej bliżej, bo wiemy, że Maciek chce schodzić do tej kategorii super średniej. Co ty na takie zestawienie?
No ja z Miszkiem mogę boksować w półciężkiej, no to, to nie jest tam zawodnik, z którym tak naprawdę by się trzeba było bardzo mocno spinać. Oczywiście no nie jest to zawodnik, którego można lekceważyć, bo pokazał z Pawłem Głażewskim, że, że potrafi się spiąć i potrafi zaboksować nieźle, nie najgorzej. No to już powtarzałem, że na tle wtedy bardzo słabego Pawła Głażewskiego stoczył bardzo niezły, wyrównany pojedynek, przegrany. Maciek Miszkin, no mówię, no to wszystko zależy, no to mówię, no walka z Maciejem Miszkinem nic mi za bardzo nie da. Przegrał dwie ostatnie walki, wszystko zależy od pieniędzy w tym momencie.
Czyli generalnie miałbyś to chyba więcej do stracenia w walce z Miszkinem niż do zyskania.
Na pewno, na pewno. No mówię, Maciek w tym momencie nie daje mi sportowo nic. Tym bardziej, że mówię, przegrał dwie ostatnie walki i w tym momencie jest, jego tendencja jest spadkowa i myślę, że najlepiej jakby się odbudował, najpierw wygrał te dwie walki z solidnymi przeciwnikami, niech zaboksuje z tym Dionem, co ja zaboksowałem yy, i wtedy będziemy myśleć, no naprawdę Dion jest solidnym zawodnikiem, yy, który mógłby zweryfikować Maćka Miszkina.
Ale generalnie umiejętności Proksy cenisz wyżej niż Maćka.
Nie no, nie, nie róbmy żartów, no pewnie, że tak. No Maciek Miszkin jest na, w porównaniu do Proksy, no to jest no tam bardzo, bardzo, bardzo nisko, prawda? Yy, boksersko Maciek Miszkin jest średni, przeciętny, solidnie pracujący, ale średni. Na Grzesiek Proksa był mistrzem Europy, był pretendentem do tytułu światowego, no tak jak mówię, dalej jest topowym zawodnikiem w Europie, na świecie, a więc no nie wolno ich nawet stawiać koło siebie.
Jeżeli nie Proksa, jeżeli nie Miszkin, to jest ktoś jeszcze, z kimś mógłbyś zaboksować, zaboksować z Polski, czy tutaj już się krąg zamyta, bo Przemek Majewski chyba już nie do końca będzie dążył do prowadzenia swojej kariery bokserskiej.
No Przemek Majewski, z tego co wiem, zajął się biznesami, e, został menadżerem Global Boxing, e, życzę mu wszystkiego najlepszego. E, Kto jeszcze jest chyba średni? Nie mam pojęcia tutaj w Polsce. Kto? Karl Froch jest, dokładnie. <laughs> To ma polskie korzenie, można ściągnąć go. <laughs> Nie wiem, kto jest sobie średni. Sołdra jest sobie średni, tak?
Norbert, ale z Norbertem to nie ma, nie, nie, no wiadomo, nie, to... Ale no nie wiem, może Andrzej Sodra, nie wiem, no biorę pojedynki, które mi coś dadzą, które będą ciekawe, które będą interesowały kibiców, ale mówię, na dzień dzisiejszy najbardziej, prawda, naj, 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 walka, która mnie najbardziej interesuje, jest walka z Grześkiem Proksą. No i potem jak nie Grzesiek Proksa, no to ten Miszkin za to, co tam tak pyskuje i tutaj, tutaj wszystkich po kolei wyzywa do, wa- do walki, zdesperowany jest strasznie, nie wiem czego tam człowiek chce, może nie poprzytulać się, nie ma pojęcia, dziwny gościu, ale nie ma pojęcia.
Powiedz, bo kiedyś rozmawialiśmy w tamtym roku i mówiłeś, że rok dwa tysiące czternasty to chciałbyś już zaboksować jakiś pas, czy to europejski, czy to Unii Europejskiej. No zanosi się, że chyba tej walki w tym roku jeszcze nie będzie jednak.
To nie są pytania do mnie, to są pytania do Andrzeja Gmitruka. Ja mu, jemu mówię, ja powtarzam wszystkim, że ja chcę już boksować o jakieś tytuły, chcę w końcu wskoczyć w rankingi, ale no co ja mogę chcieć? Ja mogę chcieć, prawda? Mogę wywierać presję, mogę gadać, mogę krzyczeć. No już teraz nieraz z trenerem Andrzejem żeśmy się posprzycali o takie sprawy. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. No ja, ja mówię, ja mogę chcieć, ale jak ja bym prowadził swoją karierę, to już dawno bym pojechał gdzieś i, albo nie wiem, tutaj stoczył jakiś pojedynek ważny, od jakiś dobry tytuł z dobrym przeciwnikiem.
A co z twoim kontraktem, bo on miał się kończyć w grudniu dwa tysiące trzynastym, jak się okazało, współpracujecie dalej. Czy to nie był grudzień dwa tysiące czternastego przypadkiem?
Nie, nie, nie. Współpracujemy dalej z trenerem Andrzejem Gmitrukiem i no i tyle.
Czyli na zmiany się na razie nie zanosi.
No na razie nie. <laughs> Na razie współpracujemy z trenerem Andrzejem Gmitrukiem.
A powiedz, jeżeli chodzi o dalsze te przygotowania, jak to będzie wyglądało, czy w planach je-, jest jakiś obóz, czy będziecie tutaj trenować na nowej, jak widzę, sali?
Wyruszamy w poniedziałek do Żywca na prawie dwa tygodnie w góry pobiegać i potem przyjeżdżamy tutaj z powrotem. No wiadomo, tutaj jest taka sala typowo pod, pod siłę, żeby robić, przynieśliśmy, żeby robić crossfit, e, siłę, no a potem treningi bokserskie będziemy zaczynali gdzie indziej, gdzie dokładnie jeszcze nie wiem.
A jakieś ciekawe zaproszenie na sparingi się pojawiło? Dla ciebie?
Na razie nie. Było zaproszenie na sierpień czy na lipiec. Nie pamiętam już, od, nie, w lipcu, w lipcu to było, od Roberta Stieglitza, no ale nie przyjąłem tego zaproszenia, ponieważ e, chciałem się skupić na pracy siłowej. E, na pewno jeszcze raz nie będzie okazja, e, żeby przyjechać, a mówię, te, teraz był taki dłuższy okres odpoczynku i skupienie się na pracy siłowej.
Odpoczynek, czyli mówisz, że jakieś wakacje już masz za sobą?
Nie widać?
No widać po opaleniźnie, właśnie do tego nawiązuję.
<laughs>
<laughs>
No tak, to tutaj w Polsce bardziej rybki, mazurki, e, bardziej relaks, e, postawiłem na relaks w tym roku, a więc, a więc no mówię, no tak jak tu teraz chciałem, pracowałem nad, nad, nad siłą, no to też nie chciałem wyjeżdżać nie wiadomo gdzie, żeby też za bardzo nie przybalować, a więc no w tym roku jest bardzo spokojnie.
Dobra, dziękujemy za wywiad.
Dziękuję bardzo.